Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Stefan, ten konkurs wyglądał tak, jak nas przyzwyczaiłeś do swoich, do swoich skoków. Stabilne, poprawne, równe. Tak wyglądało to z boku. A jak ty oceniasz te skoki, ten konkurs?
Tak samo. <laughs> Nie, ogólnie jestem zadowolony, bo skoki takie fajne, poprawne. Dzięki. Yy, także no nie będę na nic narzekał. Mogły być troszkę lepsze, ale, ale tak po rozmowie z trenerami też, że, że fajnie, wszystko dobrze. Także okej.
Czy widzisz jeszcze w sobie rezerwy, mimo tego, że to jest twój najlepszy sezon, czujesz, że możesz jeszcze więcej osiągnąć?
Na pewno, bo pierwszy skok trochę spóźniłem, więc gdybym trafił, to też by było troszkę lepiej. W drugim skoku troszkę mnie skrzywiło na, za bulą i też to troszkę musiałem tam walczyć. Także można było jakieś tam lepsze metry uzyskać, ale nie będę się napalał, żeby poprawiać wszystko na siłę, tylko będę dalej robił swoje.
Jak ocenisz przygotowanie tej skoczni, bo warunki atmosferyczne trudne, jak twoim zdaniem spisali się organizatorzy, jak to by się lądowało na tym śniegu?
No, jeżeli chodzi o mnie, to nie mam zastrzeżeń. Skocznia jest super przygotowana jak na, na taką aurę, jaką mamy, także no, wielkie podziękowania. Dzisiaj była mgła, ale to też jakoś nie, nie wpływało, nie przeszkadzało na skokach. Jedynie troszkę ciężko było, jeżeli chodzi o komunikację z trenerami na wieży, bo nie było nic widać, słychać, także to, to był kłopot, a ogólnie super.
Dziękuję w takim razie. Powodzenia jutro.